Dzień dobry, dzień dobry. Kolejne zadanie, znowu pochodzące z tego samego zbioru zadań co zwykle, czyli druga klasa, Krzysztof Pazdro, zbiór zadań. Tym razem zadanie o numerku 2.124 jest troszeczkę ciekawszą treścią. Mamy równanie, zobaczcie, widzimy je tutaj w lewym górnym rogu, czyli 3 odjąć wartość bezwzględna z x minus 2 i to wszystko na wartość bezwzględną jest równe m plus 7. M jest oczywiście parametrem, który przyjmuje wartości rzeczywiste. I teraz zobaczcie, co my tutaj mamy zrobić. Tutaj mamy napisane, musimy znaleźć nie tyle takie wartości parametru m, dla którego to ma rozwiązania, tylko takie wartości parametru m, dla których to ma więcej rozwiązań dodatnich niż ujemnych. Czyli tych rozwiązań dodatnich będzie więcej niż tych rozwiązań ujemnych. Po pierwsze, od czego musimy zacząć? Musimy zacząć od tego, że to równanie w ogóle ma mieć rozwiązania. No to zobaczcie, jak patrzymy na to, na całą lewą stronę, to cała lewa strona to jest wartość bezwzględna z jakiegoś tam wyrażenia. Nie ma to znaczenia jakiego, ale wartość bezwzględna z czegokolwiek, z jakiejkolwiek liczby rzeczywistej musi być nieujemna. To oznacza, że to, co jest z prawej strony, czyli w tym przypadku m plus 7, także musi być większe bądź równe od 0. No bo inaczej nie będziemy mieli możliwości dobrania takich xów, żeby tam w ogóle zaszła równość, czyli m po prostu jest większe bądź równe od minus 7. I tutaj mamy taką sytuację, że na dzień dobry ograniczamy sobie rozwiązywanie tego równania tylko do m-ów, które są równe co najmniej minus 7. No i wtedy, zobaczcie, próbujemy zacząć to rozwiązywać. Czyli mamy wartość bezwzględną z pewnego wyrażenia jest równa m plus 7, to znaczy, że to wyrażenie wewnątrz wartości bezwzględnej, czyli 3 minus wartość bezwzględna z x minus 2 musi być równe albo m plus 7, czyli tej liczbie, albo musi zajść taka sytuacja, że 3 minus wartość bezwzględna z x minus 2 jest równa liczbie przeciwnej, czyli minus m minus 7. No i zobaczcie, co się teraz będzie tutaj działo. No, w obu sytuacjach chcemy jakby wyliczyć wartość bezwzględną z x minus 2, czyli z tej lewej strony będziemy mieli x minus 2 i zobaczcie, co ja tu muszę zrobić. Muszę odjąć m, czyli jest równe minus m, prawda? I odjąć 7, czyli minus m i jeszcze odjąć 4, lub w tej drugiej sytuacji będę miał x minus 2 na wartość bezwzględną, to jest równe m plus 10. No i zobaczcie, w obu sytuacjach muszę mieć oczywiście założenie, żeby to w ogóle miało rozwiązanie, że to jest większe bądź równe od 0. Czyli żeby tutaj w ogóle było rozwiązanie, no to minus m minus 4 musiało być większe bądź równe od 0, czyli m musi być mniejsze bądź równe od minus 4, a w tej drugiej sytuacji m plus 10, czyli m plus 10 musi być znowu większe bądź równe od 0, czyli m musi być większe bądź równe od minus 10. Oczywiście, żeby w każdym z tych podprzypadków istniało rozwiązanie. Patrzcie, co to od razu oznacza. Że jeżeli m jest większe bądź równe od minus 7, to ten warunek też zachodzi. Czyli jak m będzie większe bądź równe od minus 7, to dwa rozwiązania z tej prawej strony na pewno będą istniały, czyli x minus 2 równe m plus 10 i z drugie x minus 2 równe minus m minus 10. To oznacza, zobaczcie, że x w to pierwsze będzie równe m plus 12, to będzie jedno rozwiązanie, a w drugim przypadku będziemy mieli x, to będzie równe minus m, dodajemy 2, odjąć 8. To będzie drugie rozwiązanie. I teraz zobaczcie, co my wiemy? Wiemy, że m plus 12, cały czas pamiętamy o tym, że m jest większe bądź równe od minus 7. Jeżeli m jest większe bądź równe od minus 7, to m plus 12 jest na pewno dodatnie, czyli to jest liczba na pewno dodatnia. Czyli co to oznacza? Że na pewno, jeżeli m jest równe co najmniej minus 7, to mamy jedno rozwiązanie dodatnie. To nam idzie w dobrym kierunku, ale mamy na razie jedno rozwiązanie dodatnie, a potrzebujemy mieć ich więcej niż tych ujemnych. Teraz musimy zająć się co? Minus m minus 8, no to to może być różnych znaków, no bo to może być właśnie jakie? Minus m minus 8, to zobaczcie, jakie to będzie. Zadajmy sobie pytanie, kiedy to też będzie dodatnie. No to będzie dodatnie, jeżeli m będzie mniejsze od minus 8, ale zobaczcie, ale m jest większe bądź równe od minus 7, czyli nie jest mniejsze od minus 8, czyli zobaczcie, to rozwiązanie na pewno jest ujemne. Dlaczego? No bo m jest większe bądź równe od minus 7, czyli minus m jest mniejsze bądź równe od 7 i odejmujemy 8, czyli m jest minus m minus 8 jest mniejsze bądź równe od minus 1. Na pewno ujemne. Czyli zobaczcie, ta prawa strona daje mi jedno rozwiązanie dodatnie, drugie ujemne. Czyli co ja teraz muszę mieć? Muszę popatrzeć teraz na tą stronę drugą, na tą stronę lewą i muszę dostać tutaj, no co? Jedno rozwiązanie dodatnie albo dwa rozwiązania dodatnie. Bo jeżeli dostanę dodatnie ujemne, to będzie źle, ale uwaga, mogę też dostać taką sytuację, że dostanę dodatnie i zerowe, bo zobaczcie, rozwiązanie zerowe nie jest ani dodatnie, ani ujemne. Czyli teraz patrzcie, co my musimy tutaj mieć. Czyli teraz mamy tutaj taką sytuację, że gdyby dodatkowo m było mniejsze bądź równe od minus 4, czyli to daje nam w ogóle jakieś rozwiązanie, a dać musi, bo jak nie da, będziemy mieli jedno dodatnie, jedno ujemne, to mamy dwa rozwiązania. X minus 2 równe minus m minus 4, no i drugie x minus 2 równe m plus 4, czyli zmieniamy znak. Czyli z tej lewej strony będziemy mieli x równe i dodajemy tutaj 2, czyli minus m minus 2, a z drugiej będziemy mieli x równe i dodajemy tutaj 2, czyli będziemy mieli m plus 6. No i patrzcie, co się podzieje. Teraz tak. Rozwiązanie minus m minus 2. To teraz co my wiemy o znaku tego rozwiązania? Minus m minus 2, uwaga, m jest mniejsze bądź równe od minus 4. Czyli m jest mniejsze bądź równe od minus 4, czyli m jest mniejsze bądź równe od minus 4, czyli minus m jest większe bądź równe od 4, czyli minus m minus 2 będzie większe bądź równe od 2, czyli dodatnie. Czyli to rozwiązanie jest dodatnie pod warunkiem, że spełniony jest ten warunek, że m jest równe co najwyżej minus 4.
Czyli zobaczcie, mamy dwa rozwiązania dodatnie, jedno ujemne już na pewno. No i teraz co? Znaczy to nie może dać rozwiązania ujemnego. To musi być zatem większe bądź równe 0. Czyli m musi być większe bądź równe od minus 6. No skoro m ma być większe bądź równe od minus 6, to wtedy da to rozwiązanie dodatnie albo równe 0. Dalej będzie dobrze. I teraz patrzcie, no ponakładały nam się tutaj trzy warunki. Pierwszy, że m musi być równe przynajmniej minus 7. Drugie, że m nie może przekroczyć minus 4. I trzecie, że m musi być większe bądź równe od minus 6. Jak nałożymy sobie te rozwiązania na siebie, to mamy minus 7, minus 6 i minus 4. No to tak, m ma być większe bądź równe od minus 7, większe bądź równe od minus 6 i mniejsze bądź równe od minus 4. Część wspólna jest między minus 6 i minus 4, czyli tak naprawdę w tym zadaniu m z przedziału od minus 6 do minus 4 dadzą nam taką sytuację, że będziemy mieli albo dwa rozwiązania dodatnie, jedno zerowe, jedno ujemne, albo trzy rozwiązania dodatnie, jedno ujemne. W każdym razie wtedy warunki zadania będą spełnione, czyli będziemy mieli jakby dobrze, czyli to rozwiązanie będzie miało dobre rozwiązanie. Zobaczcie, w tym zadaniu tu już jest co liczyć. Mamy taką sytuację, że dla m z przedziału od minus 6 do minus 4 warunki zadania są spełnione i mamy tutaj taką całkiem konkretną, chyba nie wcale nie taką oczywistą analizę różnych przypadków, które mogą tutaj nastąpić. Popatrzcie, pomyślcie. No i do zobaczenia następnym razem. Dzięki. Pa, pa.